Z tej strony Tomasz Aleksandrowicz, to jest podcast InfoCraft, przegląd technologiczny, listopad 2024. Po kilku miesiącach oczekiwania OpenAI udostępniło nam swoją wyszukiwarkę internetową Search GPT, rzucając rękawice Google. Jakie są pierwsze wnioski? Ale Google ma inne problemy, bo Departament Sprawiedliwości domaga się sprzedaży przeglądarki Chrome. Dlaczego to jest ważne? Od miesiąca obserwujemy skokowy wzrost popularności serwisu Bluesky, czyli alternatywy dla X, dawniej Twittera. Co takiego stało się w ostatnim miesiącu? Tymczasem Australia zakazuje social mediów, mediów społecznościowych dla dzieci poniżej 16 roku życia. Czy to może się udać? Na dorocznej konferencji Microsoft Ignite firma zaprezentowała swoje nowe produkty i usługi. Czego możemy spodziewać się po tej trzeciej największej technologicznej firmie świata? Chiński duży model językowy Qwen bije rankingi chatbotów. Czy warto z niego skorzystać? I jeszcze w Polsce, a konkretnie w Krakowie, powstaje fabryka AI. Zaczynamy! Stało się. Search GPT już jest i można z niego korzystać. Na razie wymaga konta premium, ale to się wkrótce ma zmienić. Więc wyszukiwarka napędzana sztuczną inteligencją od OpenAI działa, można testować, można korzystać. Pierwsze recenzje i opinie, które płyną z mediów technologicznych albo od różnego rodzaju ekspertów, są zaskakująco pozytywne. Generalnie rzecz biorąc, odpowiedzi z Search GPT mają wysoką jakość. Są przejrzyste, są czytelne, są spójne, nie ma w nich reklam, trafiają w punkt z odpowiedzią, której użytkownik poszukuje. No więc wygląda na to, że to poważne wyzwanie dla Google, bo jednak rdzeniem biznesu Google'a jest szukanie informacji, a tutaj mamy odpowiadarkę internetową, jak ja to zwykłem nazywać, która może być pod tym względem równie skuteczna. Siła ludzkiego nawyku, czyli przyzwyczajenia do tego, że szukamy w Google, jest oczywiście duża, ale potencjalna wygoda, jaką daje nam chatbot, jaką daje nam tak zwana odpowiadarka internetowa, może być większa niż właśnie siła nawyku. Natomiast Google ma inne problemy, ponieważ został już uznany za monopolistę i amerykański Departament Sprawiedliwości szykuje sankcje, które będą wymierzone w firmę. Na razie to wszystko jest jeszcze w trakcie procesu, Google się odwołuje. Realnie pewnie gdzieś na wiosnę będziemy mieć pewność, w jakim to poszło kierunku. Natomiast to, co już jest interesujące, to zapowiedzi. Jedną z nich jest to, że Departament Sprawiedliwości może zażądać od Google sprzedania przeglądarki Chrome. To jest istotna kwestia. Przeglądarka Chrome to takie trochę okno drzwi do internetu. Warto zauważyć, że grubo ponad 60% użytkowników internetu właśnie z Chroma korzysta jako ze swojej przeglądarki. Google ją kontroluje, I jednocześnie umożliwia mu to promowanie wyszukiwarki i w ogóle wszystkich swoich usług w ramach Chroma właśnie, gdzie domyślnie one są właśnie włączone. Nie jest jasne, czy ktoś w ogóle chciałby kupić Chrome, bo przeglądarka sama w sobie nie przynosi żadnych dochodów. Ona działa w momencie, kiedy połączyć ją z innymi usługami. To nie wszystko, bo Departament Sprawiedliwości rozważa również inne sankcje, takie jak na przykład konieczność czy obowiązek udostępnienia danych na temat wyszukiwania dla konkurencji przez na przykład 10 lat, co dałoby innym rozwiązaniom szansę rozwoju swoich silników wyszukiwania w taki sposób, by mogły naprawdę konkurować z Googlem. Jeszcze jedną z możliwości jest potencjalna sprzedaż Androida, czyli systemu operacyjnego, który napędza znaczną część telefonów komórkowych. Gdyby to weszło w życie, to dla Google z pewnością oznaczałoby to już bardzo poważne reperkusje, bo potencjalnie utratę znaczącego udziału w wyszukiwaniu mobilnym. No i jest jeszcze kwestia umów, które Google zawiera z różnymi firmami, przede wszystkim z Apple, aby ich wyszukiwarka była domyślna. To również może zostać wycofane, zakazane. Zobaczymy ostatecznie, jakie sankcje wejdą w życie. Będzie to z pewnością oznaczać jakieś zmiany dla firmy Google, dla wyszukiwania, czy może nawet szerzej dla nas jako użytkowników internetu. Gdzieś w 2019 roku CEO Twittera Jack Dorsey uruchomił projekt badawczy BlueSky. To była taka idea, by zobaczyć, czy Twitter, czy bardziej serwis mikroblogowy, można by skonstruować w myśl idei serwisu dystrybuowanego, rozproszonego. Coś w stylu e-maili, gdzie każdy ma e-maila gdzie indziej, ale wszystkie e-maile mogą się ze sobą komunikować. Ten projekt badawczy się rozwijał. No i w momencie, kiedy Elon Musk kupił Twittera, ostateczne związki między BlueSky a Twitterem, czy dzisiaj Xem zostały zerwane. Ale tak się składa, że w listopadzie mogliśmy zaobserwować gigantyczny, bo ponad dwukrotny wzrost popularności BlueSky. Według najnowszych danych BlueSky przekroczył już 20 milionów użytkowników i nic nie wskazuje na to, by tempo wzrostu miało spaść. Natomiast to, co jest interesujące, to to, że na BlueSky zaczęły przenosić się różne osoby, różnego rodzaju media, różnego rodzaju dziennikarze. Swoje treści zaczęli zamieszczać tam politycy, naukowcy, badacze. Niektórzy wręcz obrażają się na Twittera i na Elona Muska i po prostu przenoszą się w ogóle na tą platformę. Dlaczego BlueSky zyskuje nagle teraz użytkowników? Wygląda na to, że katalizatorem wzrostu stał się wyścig prezydencki w Stanach Zjednoczonych i zwycięstwo Donalda Trumpa w tych wyborach. Elon Musk, właściciel Xa, bardzo mocno i jednoznacznie wsparł Trumpa. Dla wielu ludzi, którzy nie zgadzają się z poglądami republikanów, X stał się po prostu miejscem, w którym nie chcą być i zaczynają szukać alternatywy.
Alternatywą dla Xa nie jest Threads należący do Mety, no bo ma jedną dużą wadę, należy do Mety. A taki Bluesky, który jest startupem, bardzo intensywnie się rozwijającym, niezwiązanym z żadną dużą platformą medialną, to jest ciekawa alternatywa. No i po prostu wygląda na to, że złapała swój wiatr w żagle i w tej chwili bardzo dynamicznie rośnie. Ja sam mam konto na Bluesky od dawna, natomiast tam się po prostu nic nie działo, więc nie korzystałem z niego za wiele. Natomiast zaobserwowałem faktycznie w ostatnim miesiącu dużą zmianę. Zacząłem testować system i myślę, że warto. Myślę, że warto spróbować, do czego zachęcam. Możemy się spotkać na Bluesky. W przyszłości na pewno zrobię materiał, w którym opowiem trochę więcej o tej platformie. Dajmy naszym dzieciom mieć dzieciństwo, powiedział premier Australii. Zapowiedział zmiany, które zostały już przegłosowane przez parlament, zmiany w korzystaniu z mediów społecznościowych w Australii. Będą one zakazane dla osób poniżej 16 roku życia. Odpowiedzialność za sprawdzenie, ile lat ma użytkownik, spocznie na platformach społecznościowych, nie na rodzicach, nie na dzieciach. Co więcej, będzie tak, że nie będzie to wymagało wykorzystania dowodów tożsamości. I platformy same mają wdrożyć technologię, która pozwoli wiek zweryfikować. Oczywiście platformy doskonale wiedzą, ile mamy lat, wiedzą, jaką mamy płeć, wiedzą, jakie mamy zainteresowania, wiedzą o nas bardzo, bardzo dużo. Są w stanie za pomocą swoich modeli z bardzo dużym prawdopodobieństwem przewidywać nasze cechy, więc platformy sobie poradzą. Protest oczywiście jest, platformy mówią, że absolutnie, to jest w ogóle zły pomysł i tak dalej. No ale wygląda na to, że Australia idzie tutaj na twardo, bo będzie tak, że kiedy przepisy ostatecznie wejdą w życie, czyli mniej więcej za rok, kara za każde naruszenie będzie sięgała w przeliczeniu 32 milionów dolarów. Słowem, jeżeli jakiś rodzic zorientuje się, że jego dziecko korzysta na przykład z TikToka albo z Instagrama, będzie mógł to zgłosić i platforma, odpowiednio właściciel będzie musiał zapłacić tę karę. No więc jeśli tak będzie, to platformy z pewnością będą musiały poważnie potraktować te przepisy. I myślę, że cały świat będzie patrzył na to, jak to się wszystko potoczy. Czy to może się udać? No jeśli politykom australijskim starczy determinacji, nie rozwodnią, nie zmienią tych przepisów i faktycznie będą konsekwentnie egzekwować prawo, no to ma to pewną szansę. Bardzo ważnym elementem jest powszechność i nieuchronność takiego przepisu, co spowoduje, że no, jeżeli wszyscy rówieśnicy takiego 14-15-latka nie będą mieć social mediów, no to automatycznie on też straci dużą zachętę do tego, by z tych social mediów korzystać, dlatego że są tam przecież wszyscy jego rówieśnicy, koledzy, koleżanki. Więc jeżeli wprowadzimy takie masowe zablokowanie, no to faktycznie młodzież no, być może nie będzie korzystać z tych platform, więc daje to tutaj spore możliwości tego, by to faktycznie miało szansę zadziałać. Microsoft Ignite 2024 to doroczna konferencja, na której firma prezentuje swoje nowe produkty, nowe usługi, upgrade'y. Obejrzałem wykład otwierający, który prowadził prezes Microsoftu Satya Nadella i nie doczekałem się żadnych poważnych, dużych, grubych zapowiedzi. Trochę mnie to nie dziwi. Microsoft wsiadł na falę pod tytułem Generatywna sztuczna inteligencja na początku 2023 roku i sobie spokojnie na tej fali płynie. Jeśli obserwować to, co Microsoft robi, to bardzo wyraźnie widać, że stopniowo, ale konsekwentnie rozbudowuje najróżniejsze usługi wokół sztucznej inteligencji. Copilot jest dokładany do kolejnych aplikacji i systemów firmy. Azure, czyli chmura Microsoftu, jest jednym z głównych nośników rozwiązań związanych ze sztuczną inteligencją. Firma buduje też produkty fizyczne, które z sztucznej inteligencji korzystają. Mamy już teraz nawet komputery dedykowane wykorzystaniu Copilota. No, wszystko to, co Microsoft pokazuje, spina się w pewną całość, w pewien trend, z którego Microsoft po prostu korzysta. Co ciekawe, niejako przy okazji Microsoft Ignite pojawiły się również doniesienia, że firma nie zrezygnowała z takiego mechanizmu, który miał zostać dodany do Windowsów, czyli Microsoft Recall. W skrócie to ma być taki mechanizm, który będzie polegał na tym, że wszystko to, co robimy na naszym komputerze, łącznie z tym, co widać na ekranie, jest zapisywane, zapamiętywane i jeżeli mamy potrzebę przypomnienia sobie czegoś, co gdzieś tam widzieliśmy, robiliśmy na przykład pół roku temu, no to będziemy mogli zapytać chatbota wbudowanego w Windowsa i dostaniemy odpowiedź, po prostu nam się wręcz ekran pokaże, który wtedy tam gdzieś mieliśmy przed naszymi oczami. No to takie bardzo rozwiązanie kontrowersyjne się okazało być. <laughs> Większość ludzi nie czuje się komfortowo z ideą, że wszystko, co jest na ekranie komputera, ktoś nagrywa i ma do tego dostęp. I nawet jeżeli Microsoft przekonuje, że nie, nie, to będzie oczywiście lokalnie przechowywane, zaszyfrowane gdzieś tam na dysku, no to ludzie są sceptyczni i dlatego mamy opóźnienie tej funkcji. Natomiast wygląda na to, że Microsoft z niej nie zrezygnował, czyli tutaj się różnimy. Microsoft uważa, że to świetne rozwiązanie. Ja mam w tej kwestii opinię zgoła odmienną. W tym roku pojawiła się nowa kategoria dużych modeli językowych, tak zwane LRM, Large Reasoning Models, duże modele zdroworozsądkowe, moglibyśmy powiedzieć. Takim chyba najbardziej znanym przykładem tych modeli jest o.o. Preview, udostępnione przez OpenAI we wrześniu tego roku. Natomiast to nie jest jedyny taki model, jest ich więcej. To są generalnie takie modele, które mają za zadanie naśladować proces ludzkiego myślenia w sensie rozwiązywania problemów albo logicznego analizowania jakiegoś zjawiska, czyli generalnie myślenia rozsądkowego, zdroworozsądkowego. I w listopadzie udostępniony został bardzo interesujący chiński duży model językowy Qwen, za który odpowiada firma Alibaba. I ten model bije w tej chwili w różnych statystykach i benchmarkach, porównaniach rekordy, więc no, z pewnością jest to coś ciekawego. Duże, zdroworozsądkowe modele językowe różnią się od tradycyjnych dużych modeli językowych tym, że po pierwsze są wolniejsze, po drugie model w odpowiedzi prezentuje nam nie tylko to, co już jakby jest wynikiem, ale również krok po kroku, jak ten problem jest analizowany przez algorytm, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem. No i cóż, zobaczymy, co będzie dalej w tej kategorii. Aha, i model Qwen jest w stanie policzyć liczbę liter R w słowie strawberry, z czym, jak wiadomo, ChatGPT do dziś sobie nie radzi. Akademickie Centrum Komputerowe Cyfronet na Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej to ważne miejsce dla świata technologii nie od dziś. Jest to siedziba najszybszych polskich superkomputerów. Obecnie siedziba komputera Helios. To jest 69. najszybszy komputer na świecie, który ma wiele zasług dla badań prowadzonych w Polsce. A w świecie technologii informacyjnych warto wspomnieć, że na nim na przykład trenowany jest polski duży model językowy Bielik AI. No i mamy bardzo pozytywne ogłoszenie, mianowicie wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski zapowiedział, że rząd sfinansuje dalszy rozwój tego centrum i zainwestuje 70 milionów złotych w rozbudowę możliwości przetwarzania danych Cyfronetu. De facto rozbuduje możliwości Heliosa i powstanie również nowy, kolejny superkomputer. Wszystko ma się wydarzyć na przestrzeni najbliższego roku, czyli do końca 2025 roku nowy system ma już działać. No więc super, myślę, że to jest dobry krok i cieszę się, że Cyfronet dzięki temu będzie mógł rozwinąć swoje możliwości, a polscy naukowcy, również studenci, polskie startupy, polskie firmy będą mogły korzystać z naszych tutaj własnych mocy obliczeniowych, by budować nasze własne narzędzia niezależne od, nawet jeśli przydatnych, to jednak zewnętrznych rozwiązań, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Także super decyzja, cieszę się, że idziemy w tym kierunku. To wszystko na dzisiaj. Jak widać, w świecie technologii informacyjnych dzieje się jak zwykle dużo. Jeśli materiał Ci się podobał i jeśli znasz kogoś, dla kogo mógłby również być interesujący, to zachęcam do udostępniania, do polecania tego materiału. Zachęcam również do subskrypcji na newsletter, którego link jest w opisie. Do następnego.